Chciałem się podzielić z wami takim spostrzeżeniem po dzisiejszym dniu pracy, ale także po wielu latach po prostu pracy w tym zawodzie. One się powtarzają, a dzisiaj mi się odświeżyły te rzeczy. Mianowicie pierwsza rzecz jest taka, że jeżeli prowadzę autobus, to powinienem unikać wszelkich sytuacji do tego, aby naciskać klakson. Zauważyłem, że po naciśnięciu klaksonu w słusznej sprawie, bo na przykład ktoś mi zajechał drogę, albo może się stać jakieś niebezpieczeństwo i widzę, że coś takiego może się wydarzyć, nie? I tak profilaktycznie, czy tak na wszelki wypadek. Nacisnę klakson, to widzę, jak spadają od razu tak zwane morale wśród e, pasażerów. Tak jakby poziom zaufania do, do mnie, do kierowcy od razu spada, ta relacja kierowca-pasażer od razu się w jakiś sposób psuje. To nie jest tak, że oni myślą, o, dobry kierowca tam kogoś strąbił, ktoś źle zrobił, nie wiem, ma silny charakter, czy, czy coś takiego, jest pewny na drodze. Nie, zupełnie, zupełnie nie. Ja mam wrażenie, że wtedy, tak jak wcześniej sobie fajnie rozmawialiśmy, był ten kontakt y, sympatyczny, tak po, po wciśnięciu klaksonu nastaje taka niezręczna cisza, mm, już nie ma takiej, y, takiej tej ciepłej relacji, tylko jest taka naznaczona lekkim niesmakiem. Coś takiego i może ograniczonym zaufaniem do właśnie kierowcy, nie? Że kierowca autobusu powinien tak jeździć i tak się zachowywać, żeby po prostu tego klaksonu nie, nie naciskać, no chyba że faktycznie jest już taka sytuacja, że to ostateczny ratunek, no to oczywiście, nie? Ale nie po to, żeby komuś zwrócić uwagę, żeby po prostu na kimś się wygrażać, nie, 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 to bardzo, myślę, jest zły, zły pomysł, nie? Dużo lepiej jest, kiedy kierowca tak prowadzi autobus, że pasażer w pewnym momencie jakby zapomina, że w ogóle bierze udział w ruchu ulicznym, nie? Że on jakby jest, jakby to powiedzieć, teleportowany do celu, a nie, że on uczestniczy jakkolwiek w ruchu, którym po prostu jest masa zagrożeń, nie? Więc naprawdę naciskanie klaksonu należy ograniczyć do minimum, nie? Ograniczając go do naprawdę skrajnych, skrajnych sytuacji, kiedy musicie użyć, żeby uratować czyjeś życie, nie? To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że ja nieraz ludziom mówię na początku podróży, żeby zapięli pasy i faktycznie słyszę wiele kliknięć, że szereg osób no, stosuje się do tej mojej yy, rady, czy do mojego polecenia, nie? Ale jeżeli pod koniec podróży powiem, za pięć minut jesteśmy u celu, proszę nie zapomnieć swoich rzeczy, proszę wrzucić śmieci, to ludzie czują się usprawiedliwieni i odpinają te pasy i wstają, żeby sięgać rzeczy z półek. No uważam, że to jest zły odruch i chyba zrezygnuję z tego mówienia, że zbliżamy się do celu.
Po prostu, żeby wstali dopiero kiedy dojedziemy do miejsca, sobie pościągali wszystko, nie? Bo to rodzi duże niebezpieczeństwo właśnie na, na drodze, a jeżeli będzie kontrola policji tuż przed końcem i zobaczą, że tu ludzie sobie stoją, spacerują, sięgają rzeczy, nie to, i to nie jedna osoba, która idzie do ubikacji, tylko po prostu cała rzesza ludzi, nie? No to myślę, że lepiej po prostu tą informację chyba zachować dla siebie, a pod koniec dobrze sprawdzić autobus, czy nikt niczego nie zapomniał, czy śmieci zostały wyrzucone i tak dalej, nie? Bo to jest małe zaoszczędzenie czasu, a, a podniesienie dużego, mm, a podniesienie dużego ryzyka w zasadzie, nie? Wypadku czy, czy też mandatu, nie?